Dzień dobry, drodzy widzowie, w tym odcinku gramy w realistyczne bitwy pancerne. Proszę o lajka, subskrypcję i zapraszam do oglądania razem z naszym Szturger Emily, który ma chyba ociupinkę większe działa od naszego. Będziemy atakować punkt B. Tak mi się zdaje. Poczekam na niego. Niech jedzie przodem. Kawaler Złotego Krzyża Niebieskiego. Ciekawe, a teraz dobra. Niech prowadzi. Ja sobie poczekam tam za nim. Popchnę kolegę, szybciej będzie. Jeśli nie przekroczymy tylu, to nic. Ale atakować punkta trzeba. <clears throat> Trzeba atakować punkta, drodzy widzowie. I zbieramy na Tiger nie H1, jak w zeszłym kawałku, tak części odcinków, które były już bardzo dawno temu. Tylko na Tiger E. <laughs> Ty, w ogóle nawet dobrych teammateów Chiny i... Dobra! Nasz kolega z... Dobra, wspomnę.
Albo i ta. Myślałem, że może coś bym zdołał zrobić. Nawet mocniej jak tak z takiego strzału przeżył, ale kurde. Ciężko było. Dobra, speedrunujemy Pumą. Chociaż nie ma nic. Szczerze, więcej amunicji sobie dołożę. Tak tutaj będzie z 10, tu może tyle. Na samym początku atakujemy tu. Tu gdzieś może. Tak o sobie walnąłem, bo nie wiedziałem, gdzie można. Gdzie indziej można. Tak, tam będzie całkiem dobrze. Dobra, zniszczył mnie. Mój pocisk niszczący pancerz nawet nie przebił jego pancerza, a ten jego przebił mnie na wylot. Ja dzisiaj zrobimy tym razem dwie dodatkowe rundy, ponieważ już się lepiej czuję i przez to też ogólnie będzie dłuższy. Dwie rundy, ale ja nic nie chcę kupywać. Dwie rundy, drodzy widzowie. Dobra. Wietnam. Tiger H1. 4, 3, 2, 1. Atakować punkt C i atakować punkt B. Dobra. Uj, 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 Tiger, Tiger. Tiger, Ostwind, T3. Mamy ZSSR, wygrywamy to. Z takim 88 mm działem oni nic nam nie zrobią. T34, 57. T34, 85. Tiger, 2 Tigery, 2, 1, 1H. Ojej, oj. Mamy dobrą moc. To tutaj na A zaznaczę. Nie. Wjadę na spokojnie.
Jak nic. Jak nic, jakiś czas zaraz we mnie poleci, więc się ruszę. Dobra, wjeżdżam szybko. Tam, gdzie zasłona, to wjeżdżam. Zasłoniłem się w tym momencie. I mam tu oko na tą strefę. Może jednak się cofnę. Zniszczył. Szczerze, czemu nie? Obrócę się i zaatakuję tam. Tak, tak. Tak się ustawię tam, gdzie mam kursor i tak. Z takiej odległości mało co przebije mój pancerz. Patrzymy. A, bo ja zły guzik klikam. Jeśli teraz coś mnie nagle z pleców zaatakuje, to nie wiem, co robię. Dobra, nie będziemy spotykać rosyjskich bajasów, więc dobrze będzie. Russian bias nie spotkamy. Więc jadę za IS-2, bo on jest taki mały bias. Może je spotkamy, te Russian bias, ale jak coś, to po naszej stronie, nie po stronie przeciwnej, tak to nazwę.
A teraz lecimy. Ja lecę co Tigerem H1. Już wróciłem, popsuło mi się troszkę, zbagowało. Nazwę to bugiem gry. To jest formacja 1 i 2 i 2 Tigery H1. Tiger, Tiger is 2. Nie, is 1. To jest formacja Tiger H1, is Tiger H1 i is 1. Tiger H1, Tiger H1, is 1. I jeszcze z tyłu dalej jest T3485. I ostrzał. Cóż, darmowe te punkty badawcze. Teraz tylko by mnie nie trafił. Do widzenia. Mnie tu już nie ma. Zaraz zajmie się dużo tych Dobra, praca zespołowa. Ojej, oj. Tiger został zniszczony przez bombę. Ale za to ja teraz się zjednoczyłem z czołgiem średnim T34, a IS-2 został sam. Cieszę się, że tam dosłownie nie podjechałem tam, gdzie ten Tiger był, bo inaczej mnie już by nie było. Mam jeden przyjętą strefę, a ten Tiger H1, mój kolega, miał 2 killa.
Dobra. Sam. Sam jadę. Jadę sam! Za tym gdzieś się chyba chowa, tam o. Tam gdzie pokazuję. Na okularach tych takich. Strzeliłem w niego? Albo ja go w niego strzeliłem, albo ktoś inny w niego strzelił. Albo ja go teraz idę atakować. Poprosiłbym darmowe kile. Bardzo chętnie. Aha! I drodzy widzowie, dzisiaj jest taki dłuższy, więc krótszy, więc to będzie tyle z dzisiejszego odcinka. 14 minut starczy. Dziękuję za oglądanie i do widzenia.